Okej, siema, to znowu Gothic. Z kruka pamiętam, tutaj był Kawalorn i on już dawno zabił te gobliny. Czekajcie, zobaczę tylko to. A nie, nie można, dobra. I tam jeszcze z tyłu są... No, jakieś zwoje. W jedynce te niebieskie bzy się nazywały Sekarfis. Pamiętam, bo w to gram jeszcze. O, zwój jest. O, skórzany mieszek. Dobra, zobaczymy. Um, mm, mm. Gdzie ten skórzany mieszek? A, jest, dobra. Dobra, je, dwadzieścia pięć sztuk złota. Dobra. Hmm. Na początku najlepiej chodzić po kątach i szukać różnych rzeczy. Dobra, zapiszę. O Boże. Jakie lagi. Nie wiem, się znowu konwertują filmy i mam takie, dlatego takie lagi.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Ja go wolę zabić.
Bardzo źle. Szukają ci. Jest tu ktoś.
No nie.
Może.
Nie będzie.
Dobra, szybko zapiszę na kimś. Yy, walka. Tu będę zawsze zapisał walki.
A! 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 A!
No, zabiłem go.
Jestem. Oj, ten znowu wilk jest, można go... Znowu z łuku. Nie, strzał nie mam już. O nie. To raz, z mieczyka się go zabije. No. I jak tego nie było w Gothicu jeden, ale w Gothicu dwa można także piec mięsko i daje ci dwa razy więcej yy, regeneracji H P. Sera sobie zjem. No. No, dobra. Idziemy przez las czerwony. Tu będzie posążek Innosa, jak pamiętam. I tu niby są dary, nie? To ale ja to biorę. Dobra. Idziemy teraz do Lobarta. W tą stronę. Ale najpierw z Molakiem pogadamy.
Ej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj trzy tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic.
Dobra. Idź. Dobra, idziemy do Lobarta.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Dobra, tu będziemy u Lobarta. W kolejnym odcinku będziemy u Lobarta robić misję. Pójdziemy po patelnię dla Hildy, będziemy zbierać rzepę i takie. Nara.